Jakub Pochopień, prezes Enea Grunwald Poznań, piłka ręczna. Zadowolony z okienka transferowego, prezes Enei Grunwaldu?
Wstępnie tak, aczkolwiek zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak będziemy grać mecze o punkty, bo w tym momencie taki okres przygotowawczy, także testujemy tych nowych zawodników, zgrywamy ich ze sobą. No mam nadzieję, że te nasze decyzje i wybory będą trafne, bo jak wiadomo chcemy z nowym sponsorem tytularnym mierzyć coraz wyżej.
Największe wzmocnienie zespołu już w tej chwili można powiedzieć, czy jeszcze za wcześnie?
Według mnie największym wzmocnieniem zespołu to to, że jesteśmy drużyną, że to nie jest, to nie jest ekipa gwiazd, tylko po prostu zespół, który, który jeden za drugim tutaj po prostu stoi, walczy. dziewiętnastu równorzędnych zawodników gotowych do gry. Myślę, że tym w zeszłym sezonie udało nam się utrzymać i w tym sezonie też uda nam się dzięki takiej postawie budować silny zespół.
Sześciu nowych zawodników w tym okienku transferowym. Czyżby ambicje były większe, już nie tylko walka o utrzymanie, ale coś więcej?
No zdecydowanie. Myślę, że nie, nie w tym rzecz, abyśmy cały czas mówili o, o utrzymaniu, tylko mierzymy coraz wyżej. Mamy właściwą, właściwe wsparcie z, ze strony naszych sponsorów, z, ze strony naszego miasta, także chcemy jak najlepiej grać, się rozwijać. W tym celem na ten sezon jest na pewno pierwsza szóstka, a nie tylko utrzymanie.
No bo atmosfera w zespole po ostatnich wygranych w Szczecinie i dzisiaj w sparingowym meczu z Pogonią chyba bardzo dobra.
Myślę, że atmosfera może się wydawać dobra, natomiast przed chwilą byłem w szatni i widziałem, że trener tam nie szczędzi chłopaków, ponieważ wynik to w sparingu nie, nie jest najważniejsza rzecz. Myślę, że kluczem jest to, abyśmy się zgrywali, popełniali jak najmniej błędów, także podstawa to, to nie wyniki w sparingach, ale to, żeby szlifować formę.
I na koniec najbliższe plany zespołu przed rozpoczęciem rozgrywek.
W przyszłym tygodniu udajemy się na dwudniowy turniej mocno obsadzony do Koszalina. Myślę, że to już będzie taki moment, gdzie, gdzie będziemy weryfikować powoli naszą formę, a już siódmego września rozpoczynamy rozgrywki pierwszej ligi, czternastego pierwsza liga zagra i Liga Centralna, także już skupiamy się powoli na, na tym, co najważniejsze, czyli na grze o punkty.
Yy, tak na koniec ta koszulka, którą masz, to chyba przyda się niedługo w przyszłości.
Mam nadzieję natomiast, że to będzie awans do, do jeszcze wyższej ligi.
Jakub Pochopień, prezes Enea W K S Grunwald Poznań.
Dziękuję bardzo.